Siema wszystkim, godzina 6:27. Jestem w Kokonie i spałem pod Ostrawą, ponieważ dzisiaj będzie relacja z giełdy, także zabierajmy się za ten odcineczek. Czekaj, czekaj jeszcze, bo ty nie możesz skakać, chcę ci przypomnieć, trzeba cię wyciągnąć. Taką miejscówę ogarnąłem, bardzo sympatycznie i dosłownie 12 minut od giełdy w Ostravie. Tak wolę? A, bo ja wam nie pokazałem. Zobaczcie na aktualizację kokonu. No popatrzcie, ale jest majstersztyk. Idealne te naklejki, nie? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o czymś takim. Brakło mi co prawda, bo mój projekt zakładał, że one będą aż do przodu auta pod kątem się kończyć. Co prawda zostało, znaczy zamówiłem ilość pozwalającą na coś takiego, ale fajnie wyszło, nie? Nie no, jest kozak. Mega fajne naklejki. Ale dobra, kawusia. Co do kawy, no stacja prądowa. No ja mam znajomego, który jest wystawcą i on mnie wciśnie po prostu przed wejściem. W związku z tym uda nam się dzisiaj, moi drodzy, nagrać relację z giełdy, kiedy po prostu nie ma tłumów, no bo będę miał możliwość pochodzić sobie między stolikami, zanim w ogóle ktokolwiek na tej giełdzie z kupujących będzie. Więc ogólnie tak wygląda sytuacja. Proszę trzymać kciuki za jakieś fajne znaleziska, czas pokażę. Klik. W międzyczasie przygotujemy aeropresik. Sangtao 1. Polecam, serio polecam, ziomy, nie zawiedziecie się czekoladową kawą z Wietnamu. Jedną mam mieloną, a drugą mielę. Trzeba mieleć o poranku, wiecie jak jest. Już zjadłaś śniadanie, Moka, całe? No i dobra, druga kawa wlatuje. Najpierw wlewam trochę, mieszam, czekam 30 sekund i dolewam już do końca i czekam 3 minuty. No wyjazd z miejscóweczki jest ciasny, aczkolwiek względnie komfortowy. Jadę na tą giełdę, bo zobaczcie, gdzie ja jestem. W szczerym polu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dolejmy piesowi wody. Proszę bardzo, Moka, oto twoje picie. Tu masz do kompletu. Moka, chcesz ucho królika? O, chyba chcesz pierwsza, tak? No dobrze, to zachowuj się tu. Zaraz wracam. Stanąłem kokonem w takim zacisznym miejscu, że na wypadek jakby Moka patrzyła przez przednie szyby na lewo albo na prawo, to tak, żeby nie miała za dużo dystraktorów, no nie? Dobra, ziomy, udało się, dotarłem na miejsce. Okazuje się, że takich ludzi, którzy weszli po znajomości tak jak ja, jest znacznie więcej. Saily kolejny raz jest sponsorem dzisiejszego odcinka. To jest internet eSIM i ogólnie, moi drodzy, to jest mój chyba piąty już wyjazd, odkąd poznałem Saily. Po pierwsze, kod kubaptasznik nadal obowiązuje i dzięki niemu macie minus 15% na dowolny pakiet danych i zobaczcie, jakie to jest proste. Wiecie, czasem chodzi o to, żeby po prostu sobie kupić 1 gigabajt internetu, żeby nie być odciętym od świata zewnętrznego.
No i teraz na giełdzie za granicą to jest idealnie, bo 1 giga mi wystarczy, żeby sobie sprawdzać, co się dzieje. No i patrzcie, wpisuję kod kubaptasznik. No i mój pakiet 1 giga od Saily na Czechy wynosi 1,70 dolar. No to jest szaleństwo. Od nas zależy, ile potrzebujemy tych danych i w których krajach. Także ogólnie rzecz biorąc, jeśli chcecie internet dostępny w ponad 200 krajach, polecam, bo korzystam regularnie i tak jak mówię, no na każdym wyjeździe, kiedy jestem za granicą, to zawsze jakikolwiek pakiet mi wleci, bo to jest po prostu wygodne, wiecie, nie muszę wysiadać na lotnisku, iść do budki, płacić więcej niż powinienem, bo chcę internet tu i teraz na lotnisku. Nic z tych rzeczy. Wykupuję pakiet będąc jeszcze w domu i w momencie, kiedy wysiadam w danym kraju z samolotu, to ja już mam internet. Pamiętajcie, że kod kubaptasznik daje wam 15% rabatu, no a jeśli nie chce wam się klikać w link poniżej do tej oferty, to to jest kod QR, można sobie go zeskanować i również was odeślę do tej promocji. Także dzięki wielkie również dla was, widzowie, że klikacie i że korzystacie z Saily, bo dzięki temu ja mogę potem mieć współpracę. Dobra, moi drodzy, zabieramy się do roboty, idziemy się przejść po zwierzętach. Tak jest. Zaczynamy przechadzkę. Chciałbym zobaczyć tutaj na prawo, czy już się rozstawiło moje ulubione stoisko. No coś tam się rozstawia, ale chyba jeszcze na razie mamy mało rzeczy. Zobaczmy, co pan tutaj ma. Dobra, czyli tutaj mamy całe stoisko z agamkami. Zobaczcie tylko, jak ta się wyciągnęła, jaki ma chillaucik. Są też lamparty. No, czyli tak naprawdę póki co to jest ten towar, którego nie brakuje. Po 350 koron, jak weźmiemy 10 sztuk, a 100 koron to jest około 17 zł, więc możecie sobie przeliczać. I co jest dalej? O, mamy nawet boa leśnego, ale się przygląda. Ile za takiego boa leśnego? 5000 koron. No dobra, no tutaj tak naprawdę, ale jest miszmasz, widzę, bo zobaczcie, mamy nawet piedaregiusa. No ładnie. O, ale zobaczcie tylko, jest jeszcze boa piaskowy. Najprawdziwszy boa piaskowy, 1000 koron, czyli 170 zł, nie? Także tutaj jest klasyczny boa piaskowy. O, jest albino nawet boa piaskowy. O wow, ale jest piękny ten albinos. Oskubany, jak się fajnie opalizuje na taki intensywny pomarańcz ma ten wzorek, nie? Mega spoko. I albinos 2,5 tysiąca koron. A zobaczcie, tutaj do porównania ten jest przed wylinką. Widzicie, jak jest wypłowiały względem na przykład tego? No fajnie, boa piaskowy super. W sensie lubię z sentymentu, natomiast ogólnie no nudne węże, bo całe życie siedzą pod ziemią i tyle, nie? Dobra, to chodźcie, przejdziemy się jeszcze tutaj. No tutaj mamy więcej jaszczurek. No, zobaczcie, są te teju mamy. Jakie młode Carlosy, jakie Carlosy młode, totalnie. Ile? Po 6000 koron? I zobaczcie, tutaj jest potężne stoisko z gekonami lamparcimi po 600 koron. Ej, no to chyba jest dobra cena, nie? W sumie nie siedzę w lampartach, to nie są maluszki, zobaczcie. Tak przy mojej ręce, no to one już trochę czasu tutaj żyją po tym świecie i łażą.
Oh man, kuszą takie słodkie mordki tych lampartów. Zawsze kuszą. Tym bardziej, że są, wiecie, takie proste w hodowli te gekony. Naprawdę strasznie mało wymagają, żeby się czuły dobrze. Ciężko jest tutaj zepsuć ich komfort tak naprawdę. No jeśli spełniamy takie, wiecie, podstawowe wymagania, no ale jednak zwierzątko pustynne, więc już ten sam fakt świadczy o tym, że jest łatwiej go utrzymać niż jakieś tam wilgociolubne, no nie? O, a te mniejsze w ogóle są po 400 koron. Zobaczcie, jakby ktoś chciał sobie zrobić bioaktywny zbiornik, to tutaj są normalnie no, setki skoczogonków i tych prosionków, ale szczerze mówiąc trochę jeszcze nie rozumiem mody na nie, no bo tutaj widzimy, że są gatunki ozdobne, no nie? Zwróćcie uwagę, że też ceny są nie niskie za takie prosionki, o, ale taki za 250 koron to się całkiem ostał. No w każdym razie jest ostatnimi czasy, no zjawiła się moda na te prosionki, także widać, że jeśli ktoś jest zajawiony na tego typu stworzenia, no to jest czym wybierać. A tutaj mamy całą plątaninę wijów kenijskich po 50 koron. O ziomy, znalazłem najładniejszy gatunek thamnopisów. Patrzcie, na początku ze zdjęcia. To są te z takim fajnym niebieskawym paseczkiem i tylko spójrzcie. No to to jest najpiękniejszy pończosznik, nie ma co gadać. O, jakie są najpiękniejsze. 3,5 tysiąca koron za sztukę, albo za parę 8,5 tysiąca koron, ale zobaczcie tylko na tego pończosznika. Ty, no to jest hicior. Najładniejsze. Jeszcze ich nie widziałem w ogóle na sprzedaż tego gatunku, ale ogólnie jakbyście się zastanawiali, jaki jest najbardziej pożądany pończosznik wśród zajawkowiczów, to jest ten. Bez dwóch zdań. O, skubany jaki jest ładny. Ty, no skąd one wzięły ten kolor w ogóle? Szkoda, że przez pojemnik, ale robi wrażenie, nie? No piękne pończoszniki, ale ich nie widziałem dawno. Ciekawe, niektóre się intensywniej wybarwiają. Aha, no tak, czyli przed wylinką i po wylince. Ale no robi wrażenie, nie? No pięknie wybarwiony, oskubany, ale jest ładny. Wow, mega. Dzień dobry. Słucham pana.
Zdjęcie?
No jak już się tutaj zgromadziliśmy, to wypada, nie? Co, przyjechaliście coś pooglądać czy zakupić?
Nie, zakupić, bo to wiesz, sklep mamy, nie?
Tak? No. A, czyli zatowarowanie można rzec.
Troszkę tak.
No, dobrze, dobrze.
Te ceny trochę lepsze jak u nas.
Siłą rzeczy. Trzymajcie się, miłego. No, doszedłem do stoiska z owadami. Tutaj mamy naprawdę całą masę straszyków, natomiast moją uwagę przykuła nefila. Patrzcie. Najprawdziwszy odłowik nefili. Właśnie na Czechach jest tyle spoko, że często jednak można jakiegoś odłowa spotkać, no nie? Także ta nefila nie wygląda na gigantyczną, patrząc na te, które spotykałem w naturze, no to daleko jej jednak do jakiejś dorosłej przątki olbrzymiej, no ale już no nie ma co gadać, jest podrośnięta, nie? 100 zł, 100 z kawałkiem, 120. No i co mamy jeszcze? O, jest cała masa modliszek, jest nawet modliszka oczkowa. No to takie typowe można powiedzieć.
Siema.
Oglądałem.
Oglądałeś?
Tak.
Dobrze. Masz coś ten tu? Co tam masz?
No, troszkę gekonów, troszkę węży.
O, to... O, to masz konkret. Ale to do hodowli czy na odsprzedaż, czy jak?
Wiesz co, odsprzedaż.
Jakie ładne, ale fajne.
Lizardy, no.
Kurde.
Eleganckie akurat lizardy do siebie, bo dużo białych węży chcę, bo ja ogólnie wężami się zajmuję.
Luksus, no. No. Dobra, ziom, muszę ten, bo jestem, boję się, zanim zaraz otworzą i będzie hardcore.
Piąteczka. Pewnie. <laughs>
Miłego, trzymaj się. Co jeszcze tu mamy, ziomy? O, patrzcie, mamy moja ulubiona Scolopendra subspinipes. 900 koron, ale już taka jest podrośnięta, nie ma co gadać. Mamy heterometrusy, no to też jest dość standard, duże skorpiony. No tutaj można spotkać i dorosłe, i młodziutkie też. O, patrzcie, jest jakaś w ogóle jeszcze inna skolopendra. Jak ona się nazywa? Ło, to jakaś w ogóle szalona, to ja takiego rodzaju nawet nie znam, powiem wam szczerze. No, ale tutaj subspinipeski zawsze robią wrażenie. Nie ma co gadać. Fajne. I co tu jeszcze mamy? A, są jeszcze żółwiki. No, ukochane jak te żółwiki. O, patrzcie, jest jeszcze żółwiak. Może wam pokażę, jaką ma skubany długą szyję. Patrzcie. O, jaką ma najdłuższą tą szyję. Tutaj wygląda jak jakaś taka złamana i wydłużona. No te się przewróciły, no tutaj bardzo mi przykro. Ale ty masz, pokaż tą szyję, żółwiak. No, komicznie też wyglądają. Dobra, o, a tu jest kajman w ogóle, ziomy. Po prostu tu jest kajman za 23 tysiące koron. Ło, a tu jest jeszcze jakiś inny masakrycznie szalony żółw. Patrzcie, nie chcę mówić na głos, ale jestem niemalże pewien, że bardzo dużo tutaj jest odłowów, wiecie? Jednak mimo wszystko. Ale ty, takich to nawet nigdy nie widziałem. Wow, dużo żółwi. No dobra, idziemy dalej, ziomy. Tutaj jest stoisko takie naprawdę szalone, bo jak będziecie w Czechach, to pamiętajcie o tym, że prawo tutaj zezwala na hodowlę gatunków, których absolutnie nie możemy trzymać w Polsce, nie? Tu w ogóle jest dorosła, piękna, piękna. Natomiast tu są maluszki. Szkoda, że kurczę tego nie widać przez pojemnik, ale patrzcie, cała masa maluszków. O wow. Jest więcej tych cholernie jadowitych skorpionów. No i tutaj wiecie, można trafić na takie stoiska i żebyśmy się nie wyłożyli, bo to, że tutaj kupimy to legalnie, nie znaczy, że potem legalnie to będziemy wwozić do Polski, czy też w ogóle posiadać w Polsce, no nie? O, patrzcie, to są te gigantyczne pasikoniki. O, giganty, ale nadal nie tak wielkie, jak spotkałem w Wietnamie, nie? O, żartujecie. Ej, ziomy, tu jest absolutnie, totalnie, cholernie jadowity pająk. To jest z tego, co pamiętam, jak on się nazywał? Six Eight Spider. Kojarzycie takie, które się zakopują w piasek?
Oskubany, ale z tego co ja pamiętam, to są jedne z najbardziej jadowitych pająków na świecie, z tego co pamiętam. No tutaj czat mi podpowiada, że ukąszenie u człowieka, no to nie ma wielu przypadków, bo Sicarius rzadko gryzie, ale potencjalnie może być śmiertelne, martwica, hemoliza, niewydolność nerek, także wszystko w pakiecie. Pierwszy raz w życiu je widzę. Na pewno kojarzycie te pająki, które siedzą zakopane cały dzień pod ziemią, znaczy w piasku. I tutaj gdzieś powinienem go widzieć. Gdzie tutaj mu wystają nóżki? O, jest, patrzcie. Widzicie? No typowo. Najprawdziwszy Sicarius. O kurczę, no tego się tutaj nie spodziewałem. No w każdym razie, jad jest bardzo, bardzo mocny. Nie ma żartów z tym pająkiem. Tutaj jedyne, co by nas ratowało, to z tego co pamiętam, one się nie wspinają po płaskich powierzchniach pionowych, więc no to naprawdę jest duży atut u pająka, który potencjalnie ma jad, żeby zabić człowieka, więc wow, no super znalezisko. Dobra, to jeszcze zwróćmy sobie uwagę na parę jadowitych naprawdę zabójców. Tutaj jest Hottenota gentili, a tu mamy Buthus ibericus. O, ibericus. Ładny. A ten? A tego, słuchajcie, to nazwy gatunkowej ja nawet nie przeczytam, proszę bardzo. O, patrzcie, tam jest ich więcej i to są młodziaki po samicy. Widać je tu w ogóle? Ciężko, ciężko, no ale są tutaj. Niezła akcja. Zobaczcie, tutaj jest stoisko z orzęskami. Pamiętam, że swego czasu bardzo droga była odmiana barwna Lily White. Wiem, że potem staniały, bo dużo ich w obieg weszło. Ten już kosztuje 2000 koron, ale jaki piękny. O, jaki jest piękny, skubany. Ładny. W ogóle takie dorodne te orzęski tutaj. Ale dobra, co jest dalej, ziomy? No i jeszcze więcej orzęsków. Ale to wam nie pokazuję. Musiałbym wiedzieć, czego szukacie. O, ten jest piękny. Patrzcie, jaki rudy. Ale ładny.
Subskrybent wita.
Jesteś subskrybent?
Subskrybent wita króla dżungli.
<laughs> No.
Ja hoduję pająki i tak skolopendry.
Skolopendry też? Ale hodujesz w sensie, że rozmnażasz je?
Tak.
No. Mi się raz udało, ale to przez przypadek miałem zapłodnioną samicę subspinipesa.
No spoko, ale da się to dopuszczać normalnie, jak jesteś w stanie odróżnić płeć, to możesz to dopuszczać normalnie w niewoli, nie?
Tak? O kurde.
Jest taka dobra niemiecka książka sobie Kubo Skolopendrach, tam jest pokazane, bierzesz skolopendrę, traktujesz ją CO2 i wyciskasz ją.
No. Ale dajesz jej CO2, żeby być w stanie ją wycisnąć, tak?
Tak, bo a wyciśniesz żywą, jak pierdala?
No nie no, wiesz, ja tam nie wiem, jak wiesz, ktoś się zna, ją chwyci, ja się nie znam.
Ogólnie jest tak, że jak te, które są z odłowu, no to te, które składają jajka, to hodowcy je oznaczają jako samice. Te, które nie składają jajka, to są samce.
No, no, no.
Ale możesz to jeszcze sprawdzać naukowo, w sensie, że bierzesz je, jest taka jak masz Robisz są napoje do gaz dajesz, soda to się nazywa.
No.
Że podpinasz ją powiedzmy do opakowania, wrzucasz skolopendrę, dajesz jej CO2 i ją usypiasz.
Tak.
I wtedy ją weźmiesz w rękę, wyciskasz, dajesz to pod lupę i widzisz, czy są narządy kopulacyjne samca czy samicy.
No.
I wtedy masz 100% pewności.
O kurde. Jestem pod takim potężnym stoiskiem. No i słuchajcie, mam tutaj ceny skakunów, jeśli kogoś interesują, jak się prezentują ceny skakunów w Czechach. No to tak wygląda sytuacja. Mamy na przykład samica Hylas diardi, czyli ten jeden z największych na świecie, jest za 50 euraków, a trzecia wylinka jest za 24 euraki. A jeśli chodzi o na przykład Phidippus regius, no to tak naprawdę od 12 euro za L3, L4, piąta, szósta wylinka 18 euro, siódma wylinka 22 euro, także coś takiego. O, patrzcie, a tutaj mamy Birupesa. No to co jak co, ale Birupes zawsze robi robotę, nie? Kurde, szkoda, że przez te pojemniki taka mgiełka. Nie da się tak, wiecie, fajnie nagrać. Miałem Birupesa, umarł mi jak miałem covida, to wtedy dużo pająków mi padło. No, takie rzeczy. No a jeśli chodzi o skakuny, no to tutaj jest cała, cała masa tak naprawdę. Nawet nie wiem, co to jest. O, patrzcie, są tam nopisy młode. Jakiś nowy gatunek. Takiego nie widziałem. I to jest taki sznureczek. <laughs> Teraz patrzcie, porównam wam do ręki. O, jaki jest bąbelek. To jak moje kupowałem, to jednak były trochę większe, mimo wszystko. Te to wyglądają, jakby się wykluły wczoraj przecież. Jakie fajne. Malce. No nie pobiją tamtego gatunku z tym niebieskim paskiem, bo tamten to jest rarytas. W zasadzie myślę, że to jest rarytas giełdy tamten tam nopis. No ale te też fajnie jakby. Czyli co można powiedzieć, że jest wybór pończoszników, nie? Jest wybór pończoszników po prostu. O, Nerodia fasciata. Pamiętacie, jak miałem Nerodię? Ona mi niestety umarła lata temu, jak byłem w Wietnamie. O, taka masywna się wydaje. To są krocionogi. Duże do krocionogi do wyboru. I też w dobrych cenach w sumie, nie? 400 koron za takiego giganta. Tu jest 300. Tutaj jakieś takie dużo mniejsze. No, co masz ciekawe? O ja, to te! Jak on się nazywa?
Stoma.
O kurde. O stary, takiej dużej nie widziałem jeszcze. Ale bydlak. A wiadomo, skąd ona pochodzi?
No, z Borneo.
Wow.
Pilnuj, to idę się zapytać, czy jedziemy, czy nie.
Ale wielka. Patrzcie tylko na tą.
O, zobaczcie, tu są dorosłe hylusy, nie? Czyli dorosłe największe skakuny na świecie. Nie wiem, czy to by było widać, ale nie no, już zobaczcie, już widać, że ten hylus jest gigantem tutaj. Jak przyłożę palec do niego, ona jest bydlak hylus. Piękne. Nie wiem, czy gdzieś tutaj samiec by był, bo to są chyba samice te jaśniejsze, nie? Tak mi się wydaje. Tak, bo pamiętam, samca miałem, był cały czarny, a te są duże skubane. Ale to samice, ło, a tu w ogóle, nie wiem, czy zobaczycie, jaka ona tutaj siedzi. Ogromne. Po 800 koron takie podrostki. Zobaczcie, tutaj mamy stoisko z gekonami, z felsumami, ale są niektóre takie kochane stworki, patrzcie na tego. Spokrewniony z nim spotkałem na wyspie Cat Ba w Wietnamie. No te są kozaki. Ale ładne ubarwienie. No, felsumki też, ale patrzcie na tą felsumę madagaskarską. Nie, to nie jest madagaskarska, no ale w każdym razie ona ma z 3 centymetry. Ło, a zobaczcie na kolory tego. O, piękny, naprawdę. Bardzo ładne gekony. Ale tutaj pan ma w ogóle dużo różnych, patrzcie, jest paskowany, piękny, wszystkie młodziaki. O, a ten paskowany w ogóle w dobrej cenie jest skubany. A tu jest jakiś, w sumie nie widziałem takich gekonów. Tigrinus? Gekon tygrysi? Ciekawe. No, specyficznie wygląda, nie widziałem takich. No dobra, o, patrzcie. A tu mamy młode gargulce, patrzcie, jaki jest kochany ten. Siema. To ja, no.
Jezu, no po głosie poznałem to w ogóle.
<laughs> To już wiesz, to już się wyżera w mózgu się już mój głos. <laughs> To już nie zapomnisz. Zobaczcie, tutaj jest kolejne stoisko ze skakunami. No i mamy para za 25 euraków jest Phidippusów regiusów. No i takie w sumie już podrośnięty. Myślę, że to już z L4 będzie, nie? Przynajmniej go widać. No a młode regiusy są takie, że ich nie widać, także no spoko. Zobaczcie, mamy podrostki kędziora po 100 koron, czyli po 16-17 zł. Widzę, że są jeszcze podrostki chromatusa, no takie L7, nie? Po 150 koron, ale nie wiem jak z papierami. Na przykład jak kiedyś pamiętam, kupowałem sobie kameleona tutaj, jemeńskiego, ale to tam 20 lat temu. No to u nas trzeba było mieć zaświadczenie o urodzeniu w niewoli, a u nich nie trzeba mieć, więc też niektóre tematy, które wymagają potwierdzenia właśnie o urodzeniu w niewoli, mogą nie być proste do rozwiązania, więc tutaj musicie być uważni. To jest trochę inaczej niż w Polsce. O, widzę, że są jeszcze w wersji kolorki małe, ale to malutkie takie, a nie wiem, z L4. No i zobaczcie, tu jest tak śmiesznie na stoisku, bo tak, mamy klasyczne zwierzęta, no nazwijmy to klasyczne, powiedzmy taki właśnie orzęsek, po czym ni stowąd, ni zowąd. Tutaj jest na przykład potężna żmija.
Ło, ale jest masywna masakra. Natomiast tu są piękne Trimeresurusy, czyli no po polsku to jest grzechotnik bananowy. Udało się parę razy w życiu takiego spotkać na żywo, ale jednak kurczę, zawsze mam problem, żeby je spotkać. Tu jest Trimeresurus zielony, ale patrzcie, bo tu jest populacja Komodo. Dla tych, co nie wiedzą, na Komodo żyją Trimeresurusy, które są niebieskie. No i tylko zobaczcie, jaka ta żmija jest piękna.
A co, odcinek kręcisz?
Kręcę.
Tak.
Chcesz być na odcinku?
No mogę.
Pozdrowienia?
Pozdrawiam Rudę Śląską, mamę i tatę.
Ja też. Też mamę.
Bardzo dobrze. Dobrze, trzeba pozdrawiać rodziców.
No, trzeba.
<laughs> Trzymajcie się, miłego. Dobra, ziomy, będę opuszczał tą miejscówę, bo już przeszedłem w zasadzie wszystkie stoiska. Tak to się tutaj prezentuje na chwilę obecną. No niestety nie znalazłem nic, co by mnie tak, wiecie, porwało, żeby chcieć sobie kupić. A ja też teraz bardzo oszczędnie, jeśli chodzi o zwierzęta, podchodzę. Także no coś musiałoby mnie tutaj naprawdę mocno zaskoczyć. Tak jak ten Sicarius, ten pająk, co się zakopuje, no ale jego nie mogę mieć, więc tutaj odpada. No ale tak to wygląda w skrócie, moi drodzy. Także pozwólcie mi opuścić to miejsce, no i idziemy zobaczyć, jak tam Mokacina się trzyma. O, a patrzcie, bo tutaj pan wyciągnął giganta świerszcza, znaczy tego pasikona, a ja go nie widziałem na żywo dorosłego, ale dobra, ten jest ogromny. Jest po prostu monstrum. Ten, którego spotkałem w Wietnamie, jednak był mniejszy. Bo wcześniej na tym stoisku widzieliśmy tylko te, czyli takie no znacznie parę stadiów mniejsze. Ty no, ale ten jest naprawdę ogromny. No nie, no jest monstrum. Ale jest po prostu największy na świecie, oskubany. Nieźle. No, no ale te wszystkie zwierzęta tutaj są bardzo interesujące, ale totalnie ich nie można mieć, ziomy. Totalnie ich nie można mieć. Dobra, to tyle, zawijam stąd. Dobra, dochodzimy do samochodu. Jestem ciekaw, gdzie Moka siedzi. Zobaczmy, czy jest na swoim legowisku. Tutaj jej nie ma na legowisku. To co, otwieramy? Czekajcie. <laughs> 1,5 godziny minęło. O, tu sobie, kto sobie spał na łóżku? Na łóżku Moka spała. Cześć! No dzień dobry. Ale nie było Kuby tyle czasu? Podsumowanie Ostrawy wygląda tak, że jest wybór, nie ma co gadać, bardzo, bardzo dużo, ale gatunków pospolitych, więc jeśli jedziecie z myślą, że znajdziecie coś, czego nie ma nikt w całej Europie, no raczej na Ostrawie nie ma takich rarytasów, ale tak jak widzieliście, można naprawdę parę fajnych perełek znaleźć, takich, o które ciężko jest w Polsce, nie? Ja Ostrawę zawsze oceniam bardzo dobrze. Tak z ciekawości fajnie jest zobaczyć sobie jakąś żmiję, czasem się kobry trafiają. To tyle, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!